Przechodzimy do kolejnego punktu. W kolejnym punkcie mamy rozpatrzenie uchwały w sprawie ustalenia wynagrodzenia dla burmistrza miasta i gminy Wronki. Druk numer 10. Otwieram dyskusję w tym punkcie posiedzenia. Głos zabierze pan Jerzy Śmiłowski. Bardzo proszę.
Panie Przewodniczący, Panie Burmistrzu, Panowie Radni, Szanowni Państwo, w celu zapoznania się z projektem uchwały proszę o 15-minutową przerwę.
Bardzo proszę, zarządzam 15 minut przerwy.
Zostało trochę materiału.
Zarządzam koniec przerwy. Wracamy do porządku obrad. Jeszcze do dyskusji zgłosił się pan Michał Talma. Bardzo proszę.
Panie Przewodniczący, Panie Burmistrzu, wszyscy zgromadzeni. Chciałbym jakby ustosunkować się do tego, że jako jedyny byłem przeciwny, bo uważam, że jest różnica między kierowaniem miastem i gminą z budżetem ponad 100-milionowym, gdzie 1/3 idzie na inwestycje, może nie na te, gdzie by niektórzy radni chcieli. Ja też chciałbym dużo więcej zrobić niż między burmistrzem kierującym małym miasteczkiem czy gminą o budżecie 10 milionów czy 15. I to jest właściwie jakby to, dlaczego byłem przeciw i również w głosowaniu będę przeciw. I jeszcze jedna rzecz, no bardzo kiepsko jest, kiedy głosuje się nad uposażeniem osoby, której tu dzisiaj nie ma. Także dziękuję.
Dziękuję bardzo. Pan burmistrz prosił o głos, bardzo proszę.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, mnie jest dość niezręcznie wypowiadać się w tej kwestii, natomiast taka tylko refleksja. Skoro, Szanowni Państwo, czujecie się pracodawcami burmistrza, to rzeczywiście no, szacunek elementarny wymagałby, żeby pewne sprawy związane z jego wynagrodzeniem zapadały przy nim. Już nawet pomijam kwestię po jakimś merytorycznym wyjaśnieniu i po dyskusji z nim. Elementarny szacunek wymagałby, żeby przygotowany projekt uchwały był czytelny w podstawie prawnej, którą podaję, żeby można przynajmniej było stwierdzić, co tam jest artykułem, a co ustępem. Ja tego nie potrafię stwierdzić, być może za słaby jestem prawniczo. Natomiast to rzeczywiście jest dla mnie o tyle zdumiewające, że Państwo w tej propozycji tak naprawdę ustalacie stawki, które są minimalne dla burmistrza o gminy o tej wielkości. Minimalne. Przy gminie, która się tak rozwija, która realizuje takie inwestycje, w której się tyle dzieje, w której rzeczywiście ten poziom współpracy pomiędzy organem wykonawczym a mieszkańcami i radą jest taki pozytywny. To tyle tylko.
Dziękuję. Pan Ernest Frankowski zabierze głos, bardzo proszę.
Dziękuję Panie Przewodniczący, Panie Przewodniczący, Panie Burmistrzu, Szanowni Państwo. Ja mam pytanie tylko do wnioskodawcy. Ja bym chciał wiedzieć sumę, jaką oszczędzimy na, powiedzmy, ucięciu Panu Burmistrzowi pensji do zakładanego minimum. Czy wnioskodawca wie, o jakiej sumie tutaj mówimy? Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Głos zabierze pan Jerzy Śmiłowski, bardzo proszę.
Panie Przewodniczący, Panie Burmistrzu, Panie, Panowie Radni, Szanowni Państwo. Pierwsze to mam pytanie takie formalno-prawne do Pana radcy prawnego. Tam pod wnioskiem, pod projektem uchwały podpisał się prawnik Kancelarii Prawnej. Oczywiście nie znam tego prawnika. Ja rozumiem, że pan radca rozwieje nasze wątpliwości, że to jest uznana kancelaria prawna i te błędy, które się pojawiają w projekcie uchwały, to są tylko takie przypadkowe. To po pierwsze. Po drugie, że w kwestii formalnej, żebyśmy wiedzieli, że głosujemy nad uchwałą dobrze przygotowaną i nie zostanie ona później odrzucona przez organ nadzorczy.
Kwestia druga, odnosząc się już konkretnie do meritum projektu uchwały, mówimy o oszczędnościach z tytułu obniżenia uposażenia burmistrzowi, który zarządza gminą i pozyskuje najwięcej środków zewnętrznych dla tej gminy. Mówimy o działaniach burmistrza, które właśnie przynoszą oszczędności w tych trudnych czasach. My mówimy, że chcemy oszczędzać na uposażeniu burmistrza, który takie oszczędności do budżetu nam, między innymi przez działania jego i pracowników, takie oszczędności mamy. Nie czuję tutaj jakiegoś związku, żeby umniejszać akurat temu burmistrzowi tej gminy uposażenie. Dlatego bez dyskusji nad tym projektem uchwały, bez dyskusji merytorycznej na komisjach, bez konsensusu wszystkich radnych, nie czuję tych intencji pozytywnych, jeśli chodzi o oszczędności. W związku z tym na dzisiaj, bez takiego przygotowania pewności zagłosuję przeciw tej uchwale. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy jeszcze ktoś z pań, panów radnych chciałby zabrać głos? Bardzo proszę, pan Sławomir Śniegowski.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Szanowni Państwo. Pierwsze pytanie do mnie padło z ust radnego Ernesta. Chodziło o kwotę oszczędności. Szanowni Państwo, jeżeli od września ten projekt uchwały wszedłby w życie, to musimy liczyć, że to jest kilkanaście tysięcy złotych. To jest 8 miesięcy, około 8 miesięcy do zakończenia kadencji razy kwotę różnicy. No, jeśli mnie pamięć dobrze, jeśli pamięć mnie nie myli, to jest około 50 tysięcy złotych oszczędności. Natomiast ja wiem, że panami radnymi, niektórymi radnymi targają, delikatnie powiem, emocje. Fakt jest faktem jednak, szanowni państwo, że każdy miesiąc jest ważny. Uważam, że i cytując tutaj kolegę radnego, że jesteśmy w takich czasach, że trzeba oszczędzać, więc pozwoliłem sobie wyjść z taką inicjatywą kilku radnych, w sumie radnych z klubu, aby taki projekt uchwały Państwu zarekomendować, dając tym czytelny przykład, że powinniśmy od siebie zacząć oszczędzać, od władzy uchwałodawczej i od władzy wykonawczej. I każdy miesiąc jest ważny, bo to są znaczące kwoty oszczędności dla budżetu. I swój wniosek podtrzymuję.
Dziękuję. Głos ad vocem zabierze pan Ernest Frankowski. Bardzo proszę.
Dziękuję, panie przewodniczący, panie burmistrzu, szanowni państwo. No nie wiem, dlaczego kolega Sławek mówi, że targają tutaj emocje. No, nie wiem, czy o mnie tutaj chodziło też, że gdzieś targają mną emocje, panie Sławku? Bo ja tylko się pytałem o konkretne liczby, bo chciałbym wiedzieć, żeby mieszkańcy mieli przedstawione te liczby, ile my tutaj na tym zaoszczędzimy. Bo po prostu przy następnym wniosku chciałbym złożyć wniosek dalej, dalej idący, o, powiedzmy. Wniosek formalny, który też będziemy głosować. Nie? Także chciałbym, że po prostu, żebyśmy z tymi oszczędnościami, ja wiem, że burmistrzowi tutaj nie możemy już więcej zejść, ale my jako radni, no mi się wydaje, że możemy więcej jeszcze oszczędzić. Żeby iść w tym kierunku, no, w którym tutaj kolega zaznaczył. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Głos ad vocem zabierze pan Jerzy Śmiłowski. Bardzo proszę.
Panie Przewodniczący, Panie Burmistrzu, Panie, Panowie Radni, Szanowni Państwo. Sławku, dziękuję za liczby, za cyfry pozornych oszczędności kilkunastu tysięcy złotych do pozyskanych przez burmistrza, przez pracowników urzędu kilku milionów złotych. No, czy to są oszczędności? Nadal mam wątpliwości. Pewnie liczą się bardziej chęci, sposób rządzenia, dobry sposób rządzenia i tu są największe oszczędności. Obniżanie uposażenia pewnie niekoniecznie wpłynie na takie oszczędności, ale próbujmy. Dziękuję.
Dziękuję. Głos ad vocem zabierze pan Jarosław Mikołajczak. Bardzo proszę.
Panie Przewodniczący, Szanowni Zebrani. Toczy się dyskusja nad dwoma projektami uchwał i się po prostu dziwię. Dziwię się, że takie mamy jakby podejście jako radni do środków publicznych. Bo wiadomo, środki publiczne to są ludzi płacących podatki, środki, które przychodzą z różnych dotacji. Uważam, że powinniśmy nimi gospodarować racjonalnie. Nie ukrywam, że byłem wnioskodawcą o maksymalne stawki tutaj i proponowałem, byłem za. Byłem za, ale sytuacja, jaka ma miejsce w kraju i na świecie, w naszej gminie. Wczoraj była dyskusja na temat naszego wiszącego gdzieś niedługu, ale należności do spłacenia. Także uważam, że powinniśmy różne tutaj działania podejmować. Czy kwota 50-60 tysięcy to jest mało? A niedawno przecież burmistrz się chwalił, że oszczędziliśmy 60 tysięcy na wyłączeniu lamp mieszkańcom, oświetlenia drogowego. I to był potężny sukces oszczędnościowy. Potężny sukces oszczędnościowy. A teraz co jeszcze? Wprowadzamy różne oszczędności, cięcia w sołectwach, w profilaktyce, wszędzie, gdzie się da. Ja byłem ostatnio zaskoczony, że tak po cichu wycięliśmy 1,5 miliona środków Wronieckiemu Ośrodkowi Kultury. Że tak było, tak się odbyło po cichu, że bez słowa. Także naprawdę dziwię się tutaj, bo z tego wychodzi jakieś, no nie wiem, czy fałsz, czy coś innego. Także uważam, że propozycja tutaj kolegów jakby tutaj z klubu Sławka Śniegowskiego jest zasadna. Jest zasadna i uważam, że powinniśmy pokazać mieszkańcom, że to jak my wymuszamy oszczędności na innych, to zróbmy pierwszy krok również od siebie.
a nie po prostu maksymalne stawki. Mnie na przykład drażni jedna rzecz. Burmistrz przychodzi na godzinę 10 do pracy. No wiadomo, ma czas pracy nienormowany. Nienormowany. Ale ja jeszcze w swojej jakby wieloletniej kadencji nie spotkałem burmistrza po godzinie 7, 8 w urzędzie. Ale to jest jakby na marginesie. To jest na marginesie. Ale nie można mówić tutaj o szczególnych zasługach, bo przecież to jest normalna, zwykła praca, za którą ma się płacone. To jest, także i to też niemałe to są jakby środki. Weźmy na przykład inne gminy. Czy wszystkie gminy mają 100% maksymalnego wynagrodzenia w kraju? Na pewno nie. Dlatego
Szamotuły nie mają. Szamotuły nie mają.
tutaj nie.
Szamotuły ma 80%.
Także nie będziemy się tutaj jakby spierać, nie będziemy się spierać.
80. 80.
Ja na pewno te dwa projekty poprę i będę głosował za.
Mówimy o
Dziękuję.
70 już musieliby się spakować.
Dziękuję. Głos oddaję panu burmistrzowi. Bardzo proszę.
Najpierw odpowiadając koledze Jarkowi, no tak, fałsz z tego wychodzi. Zadałeś kolego takie pytanie, czy to fałsz z tego nie wychodzi? No wychodzi z tego. Wychodzi z tego fałsz. Bo radny Śniegowski mówi, zacznijmy od siebie, po czym pozostawia swój projekt uchwały obniżającej wynagrodzenie burmistrza, a wycofuje ten, który dotyczył diet radnych. Czyli kolego, zaczynasz nie od siebie, zaczynasz od burmistrza. I w związku z tym ja tylko proszę, jak za chwilę złożysz z tym samym szczytnym uzasadnieniem, czując się pracodawcą, wniosek o obniżenie diet sołtysom, przewodniczącym osiedli, to poinformuj o tym wcześniej, dobrze?
Dziękuję bardzo. No właśnie też odnosząc się do słów tutaj pana Jarosława Mikołajczaka, że trzeba doceniać pracę. Moim zdaniem praca jest bardzo ważna, aczkolwiek przychodzenie do pracy i wychodzenie z pracy o tej samej godzinie bez przynoszenia efektów i dobrych pożytków dla społeczeństwa, no to Nie jest żadnym miernikiem. Tutaj akurat kolega Jurek próbował podkreślić to, że burmistrz w stosunku do, czy w porównaniu do pozostałych burmistrzów powiatu szamotulskiego pozyskał największą kwotę pieniędzy z dotacji rządowych i innych. Także porównując a która akurat pod tym względem, także no wydaje mi się, że to jest trochę, no niech to ocenią inni, no nie będę tutaj jakimś osobą czy sędzią w tym temacie.
Ale nie na mieszkańca. Absolutnie.
Bardzo proszę, pan Bartosz Sobański jeszcze zabierze głos.
Bardzo dziękuję, panie przewodniczący. Jak wszyscy zauważyli, większość radnych, w tym też ja, chcemy dyskutować na ten temat. To nie jest tak, że nie chcemy w ogóle dyskutować, dlatego zagłosowaliśmy za wprowadzeniem do porządku obrad, bo miejsce na dyskusję jest merytoryczną zawsze i wszędzie, i nawet jeżeli jakiś taki dobry zwyczaj omówienia jakichś tematów na komisjach nie jest zachowany, no to okej, tym gorzej dla tych, którzy do tego doprowadzają. Natomiast dyskutować merytorycznie pewnie zawsze warto. Będziemy dyskutować za chwilę też o tych dietach radnych, ale najpierw wynagrodzenie burmistrza. W swoim uzasadnieniu użyliście słowa symboliczna zmiana. I jakieś znaczenie tego symbolizmu tam w tym uzasadnieniu jest, pewnie inne od tego, jak ja traktuję ten symbolizm. Bo obniżenie do 80% do wartości minimalnych przewidzianych prawem to jest jakiś symbol. I w kontekście tego wszystkiego, o czym koledzy mówią, ja mam nadzieję, że to jest symbol tego, jak wy naprawdę chcecie zaoszczędzić na burmistrzu, jak bardzo głęboko chcecie sięgnąć do kieszeni, no bo zakładam, że nie powiecie mieszkańcom, że to jest efekt negatywnej oceny pracy i dlatego to tak musi być minimum. Przecież nie ma was ani krzty rewanżyzmu czy małostkowości. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
No właśnie. I kto to mówi, naprawdę?
Do mnie przemawiają właśnie wskaźniki ekonomiczne i to, co udało się podczas tej kadencji osiągnąć dla dobra mieszkańców przy wspólnym wysiłku i nas radnych. No myślę, że to też jest krzywdząca ocena, no i symboliczny jakby wymiar tej całej sytuacji. Czy jeszcze ktoś z pań i panów radnych chciałby zabrać głos? Bardzo proszę. Nie widzę, zatem zamykam dyskusję w tym punkcie posiedzenia i zarządzam głosowanie. Zarządzam głosowanie. Kto jest za rozpatrzeniem uchwały w sprawie ustalenia wynagrodzenia dla burmistrza miasta i gminy Wronki, druk nr 10. Proszę wybrać odpowiednią opcję na tablecie. Kto jest za, kto jest przeciw, kto się wstrzymał? Przy 9 głosach za, 6 głosach przeciwnych uchwała została podjęta.